Hej, siemano ludzie, Sebek z tej strony. Niedawno ukazała się nowa seria Star Wars. Nie jest to ta sama seria, co była dostępna tam w Carrefourze. Wczoraj też otwierał, widziałem multipaka DrRadian. To jest całkiem inna seria. Takiego wielopaka można sobie zakupić za 19,50. Mamy tutaj 5 saszetek i kartę limitowaną. Limitka jest tutaj z boku. Z tyłu co jest? Z tyłu tutaj możecie sobie zobaczyć, na przykład zestaw startowy kolekcjonera zawiera przewodnik, planszę do gry, klaser, saszetka z kartami oraz dwie karty limitowanej edycji. Takie coś kosztuje 29,99. No ja od razu mówię, że będę coś takiego zbierał. Można też zakupić sobie puszeczki. Puszka zawiera 24 karty plus kartę limitowaną. Ja już sobie kupiłem wcześniej, widzieliście u mnie na fanpage, otworzyłem sobie jedną saszetkę, chciałem zobaczyć, jak to wygląda. No karty są bardzo fajne. Ja lubię Star Warsy, więc na pewno to będę zbierał. Tu mamy chociażby Han Solo. I tutaj gdzieś będzie, oczywiście są puzelki i jest karta specjalna święcąca Mistrz Yoda. Karta numer 166. Bardzo fajne, będę to zbierał. Nie wiem jak u Was, nie wiem czy Wy to będziecie zbierać. Ja na pewno. Dobra, zobaczymy sobie tego multipaka. 19,50. Kupiłem go w kiosku w Carrefourze. Dobra, zaraz zobaczymy. A tak przy okazji zapraszam Was jutro na specjalny odcinek z moją Żanką. Będzie to unboxing taki świąteczny. Limitki nie będę teraz... No właśnie, ona jest tak chamsko przyklejona. Dobra, ja się z tym pobawię później. Tutaj mamy limitkę. O, jest tu statek. Szkoda, że to nie jest jakaś postać. Ale limitka to limitka. Dobra, odkleimy sobie. No wiadomo, Tops lubi, <laughs> jak widzicie, lubi klej. No ale tu akurat tragedii strasznej nie ma. O, tu sobie przy okazji już otworzyłem saszetkę. Dobra, 5 saszetek. <clears throat> Zobaczymy, co tam ciekawego mi się trafi. Nie wiem jeszcze dokładnie, ile jest kart do zebrania. Zobaczmy tutaj z tyłu. Ponad 200 kart jest do zebrania. Nie wiem, czy to mnie sfokusuje. O, jest, ponad 200 kart do zebrania. 5 kart jest w saszetce. Szukaj kart specjalnych w opakowaniu. Jakieś tu są lustrzane, holograficzne.
Foliowane. Dobra, a czekajcie. Dobra, nie ma. A czekajcie, tu właśnie można zdobyć limitkę, chyba z tego co widzę. Szukaj kart z edycji limitowanej. Do zdobycia aż w co 50. saszetce. Sorry, aż się zamotałem. Dobra. Lecimy. Ja już zbierałem Star Warsy z innych edycji. Z tyłu, jak widzicie, Star Warsy mają różne kolorki. Dobra, no to lecimy. Aha, <laughs> tutaj mamy puzelek. A tu jak to jest? Aha, o, już mi się pokazał. <laughs> O, proszę, mamy kartę specjalną Han Solo i Harrison Ford. Ja jeszcze na tym filmie nie byłem. Wybiorę się po świętach. Szkoda, że jeden z użytkowników zdradził mi, co się tam wydarzy. No trochę spoilerek mały. <laughs> No i dobra, tu mamy oczywiście różne statki, będą postacie z filmu. Oczywiście jest to ta najnowsza produkcja. Tu jeszcze jest Luke Skywalker i Vader. Vader. Dobra. Lecimy z drugą. Saszetki się nawet fajnie otwiera. No tu już widziałem, że jest coś specjalnego. Tu jest zasady gry. No ja w to oczywiście nie gram. Dobra. Zobaczmy, co tutaj dalej będzie. No jak ja to zrobiłem? Ach, dobra, nieważne. <laughs> Zamotałem się troszkę. Mamy kolejny tutaj statek. O, jest i Jabba. Jabba jest fajny. O i mamy tutaj pilota na karcie specjalnej. Pilocik. <laughs> Damy go tu koło Hansa Solo. Ten hump. I kolejny puzelek. Karta numer 131. Takie coś to pewnie będą zbierać ci, którzy lubią Star Warsy. Wiem, że będą jeszcze naklejki. I pewnie też będę je zbierał. Finn to jest właśnie ta nowa postać z tej najnowszej części. Ok. <clears throat> No oczywiście jest żołnierz. No jak oni to porobili? Kurde no. <laughs> Snow Spider. I mamy tu kartę specjalną Jabba. Jest i Jabba. Jabba, Jabba, Jabba. Dobra. I tutaj mamy matkę. Mama. Dobra, mam jeszcze dwie saszetki. O, a to już mi się jedna przykleiła. Jakiegoś Vadera bym sobie chciał trafić. No kurde, ten klej to mi tu przeszkadza.
Brr, brr, brr. O, zasady gry. Nie interesują mnie. Dobra, nie będziemy tutaj kombinować. Mamy kolejnego pilota. No, taki ciemny typ. Prawie go nie widać. O. A to nie jest on. <laughs> Admiral Piett. No tutaj chyba nie będzie karty specjalnej. No właśnie. Było tam napisane, że nie w każdej saszetce jest karta specjalna, ale jak na razie na 5 saszetek, na 4. Teraz otwieram piątą. Mam 3 karty specjalne <clears throat> i tu widzę, że będzie kolejna, więc tragedii nie ma. No nie, <laughs> nie umiem tego zrobić. I zobaczcie, tu mamy kartę specjalną, która świeci się troszeczkę inaczej niż pozostałe. Rey. Również nowa postać. Power Boost. Fajne, ja lubię. Podobają mi się Star Warsy, więc na pewno będę je zbierał. A jak już powiedziałem, na film wybiorę się po świętach. I tutaj co mamy? A, <laughs> fajny gostek. Bardziej wolę oczywiście wersję kinową niż te bajki. No, cieszę się, że mam Hansa Solo. Tu mamy te 4 karty specjalne plus, gdzie ja to dałem. A tutaj mamy mistrza Yodę. Też bardzo fajna karta. Także piszcie w komentarzach, czy też będziecie zbierać. No ja będę zbierał. Dobra, moi kochani, to by było na tyle. Święta się zbliżają już tuż, tuż, tuż. Mam jeszcze Hansa Solo zwykłego. Także jak już powiedziałem, zapraszam Was jutro. Myślę, że po południu albo pod wieczór ukaże się filmik specjalny, świąteczny, z takim klimatem świątecznym, z moją Żanką. Nagraliśmy dla Was bardzo fajny unboxing. Także będziecie mogli sobie posłuchać, jak tam Żanka sobie otwiera. Także to by było na tyle. Ja Was pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się. Pa, pa. Niech moc będzie z Wami. <laughs> Trzymajcie się. Hejka.